Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Zaczniemy od ropy i na ropie też skończymy. Widzimy, że z dzisiejszego dołka, to jest perspektywa krótkoterminowa, doszło do odbicia, potem cofnięcie, kolejny ruch do góry, znowu cofnięcie, kolejny ruch do góry. Myślę, że dzisiaj mógł, mógł się pojawić ważny dołek i w perspektywie najbliższych godzin powinniśmy mieć coraz więcej argumentów, żeby mówić o tym, że rozpoczyna się mocniejsze odbicie, które może potrwać nawet kilka tygodni. Przejdziemy w takim razie do perspektywy dłuższej. Mianowicie przejdźmy na świece czterogodzinne. Akurat to są świece dzienne. Mamy tutaj sytuację taką, że dotarliśmy do poziomu trzydzieści cztery pięćdziesiąt. To bardzo ważne, krytyczne wsparcie trzydzieści cztery trzydzieści, które mówię, o którym pisałem w analizie specjalnej w zeszłym tygodniu, nie powinno być przekroczone. Rozpoczyna się odbicie i ono, jeśli w perspektywie najbliższych dni wróci powyżej sierpniowego dołka, to w dłuższej perspektywie moglibyśmy wrócić na te tutaj szczyty. Teraz sekwencja dalszych wydarzeń, jaka powinna być, żeby potwierdzić tutaj ten scenariusz. Mianowicie powinniśmy oczekiwać tego, że rynek przebije opór na poziomie trzydzieści sześć sześćdziesiąt. To będzie sygnał, który by wskazywał, że będziemy mieli korektę spadków z tego szczytu do tego dołka, bo widzimy na razie pięciofalową strukturę, a potem w dłuższej perspektywie trzydzieści osiem trzydzieści. Przechodzimy w takim razie do sytuacji na głównych instrumentach typu akcyjnego, czyli najpierw kontrakty na indeks S and P pięćset. E, Tutaj mamy przekroczone wsparcie na poziomie dwa tysiące punktów. W tej chwili jesteśmy na poziomie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Zaatakowaliśmy tutaj ważne wsparcie w rejonie około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Myślę, że to wsparcie może się obronić i pod warunkiem, że zostanie obronione w dłuższej perspektywie, moglibyśmy mieć wzrosty. Tutaj oczywiście bardzo ważne będzie, co Fed postanowi w środę. Na DAX-ie mamy poważniejszy ruch w dół. Mamy tutaj z tego lokalnego szczytu spadkową piątkę. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta, fala piąta. I, po, i w perspektywie krótkoterminowej można byłoby oczekiwać na to, że, to, że będziemy mieli odreagowanie tutaj tych spadków. Przejdziemy teraz do sytuacji na polskim rynku. Mamy tutaj <clears throat> więc na polskim rynku mamy sytuację taką, że pomimo spadków na DAX-ie i na S and P pięćset tutaj nasz rynek praktycznie stoi. Jesteśmy po bardzo silnych spadkach, więc wydaje się, że przynajmniej w krótkiej perspektywie powinno dojść do odreagowania tutaj tej wcześniejszej fali spadkowej ze szczytu z dziewiętnastego listopada. No i przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolar.
Mamy taką sytuację, że w środę przekroczyliśmy szczyt z trzeciego grudnia, potem doszło do niewielkiej korekty. Moje dzisiejsze prognozy zakładające, że dojdzie do przebicia tutaj tego ważnego dołka z czwartku i piątku, no niestety nie sprawdziły się, mamy ruch do góry. A w takim razie teraz będziemy mieli próbę ataku na szczyt ze środy i prawdopodobnie trzeba założyć, że z dołka z trzeciego grudnia mamy taką sytuację, że pojawiła się fala A, tu fala B. Te wzrosty, które obecnie mamy, to jest fala, może to być fala C, ewentualnie w, w drugiej, w drugim scenariuszu, że to może być po prostu fala trzecia. Krytyczny opór jest na poziomie jeden jedenaście, także wygląda bardzo ciekawie w tej chwili to, co się dzieje na euro-dolarze jeszcze przed Fedem. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. W krótkim terminie możliwe są spadki. Natomiast potem najprawdopodobniej będziemy w takiej długiej, wielotygodniowej perspektywie mamy bardzo ważne wsparcie na poziomie trzy osiemdziesiąt pięć. Jeżeli dolar do złotego miałby spadać, no to ten poziom musi być przebity. Jeśli nie, to po obronie tutaj tego wsparcia albo gdy zatrzyma się kurs dolara do złotego na wyższym poziomie, w długiej, kilkumiesięcznej perspektywie można byłoby oczekiwać na wzrosty. Przechodzimy do metali, do złota. No i na wykresie cen złota mamy sytuację taką. Może przejdziemy na świece dzienne, że te wzrosty, które mamy w tej chwili na wykresie euro-dolara, one nie przekładają się na wzrosty cen złota. Wydaje się, że mamy po prostu tutaj jakąś lokalną korektę i w dłuższej perspektywie możliwy byłby ruch do góry. No i jeszcze na koniec wróćmy na chwilkę do ropy. To wygląda na to, że dzisiaj mogliśmy mieć dołek. Rozpoczyna się tutaj jakiś ruch do góry. Myślę, że prób-, pierwsza próba przełamania oporu na poziomie trzydzieści sześć sześćdziesiąt może się nie udać. Będziemy mieli jakiś ruch w dół. Ten ruch w dół może być korekcyjny i potem pierwszy sygnał, znaczy kolejny sygnał kupna pojawiłby się wtedy, kiedy przebijemy trzydzieści sześć sześćdziesiąt, a jeszcze kolejny, gdy przebijemy poziom trzydzieści osiem trzydzieści. Także to wszystko w tej chwili, jeśli chodzi o podsumowanie dnia. Natomiast przypominam, że jutro jak zwykle we wtorki o godzinie osiemnastej mamy szkolenie, omówienie sytuacji na najważniejszych, najciekawszych instrumentach. Jak zwykle ta pierwsza część będzie nagrywana. Najważniejsze instrumenty to będzie gdzieś trzydzieści czterdzieści minut. Potem przejdę do trochę mniej ciekawych instrumentów, czy trochę mniej płynnych, takich jak na przykład pszenica, kukurydza, soja, czy powiedzmy cukier, e, ryż. No i potem też jeszcze będę odpowiadać na Państwa pytania. Wybiorę te, które się najczęściej powtarzają, albo najciekawsze instrumenty, o które Państwo będą pytali. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.